Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nowe drzewa, rabaty z kwiatami, alejki. Niebawem rodzinne ogrody działkowe w naszym regionie staną się jeszcze piękniejsze. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na to milion złotych. O dotacje mogą się starać stowarzyszenia zrzeszające działkowców.
Intencją pana Grzegorza Schreibera, marszałka województwa łódzkiego, jest to, aby tereny ogólnodostępne rodzinnych ogrodów działkowych jeszcze bardziej się zazieleniły poprzez tworzenie alei kwietnych lub nasadzenia drzew i krzewów owocowych lub miododajnych.
Aby uzyskać dotację, nie jest potrzebny wkład własny. Maksymalna kwota wsparcia dla jednego projektu wynosi trzydzieści tysięcy złotych. Są liderami lokalnych społeczności i pracują na ich rzecz. Po obchodach Dnia Sołtysa w Sieradzu, Kraśnicy i Oporowie przyszła kolej na świętowanie w Skierniewicach, Piotrkowie i Zgierzu. Były gratulacje, podziękowania i koncerty. Przede wszystkim jednak rozmawiano o tym, jak wspólnie działać, żeby sołectwa w Łódzkiem dalej się rozwijały i spełniały oczekiwania swoich mieszkańców.
Jesteście takim pomostem pomiędzy mieszkańcami, wśród których jesteście, pracujecie, żyjecie, a nami.
Docenieni jesteśmy bardzo przez władze tak gminne, jak i wojewódzkie i centralne tak samo. Myślę, że teraz sołtysi są tak na wysokim poziomie, że naprawdę.
Przypomnijmy, że w tym roku łącznie na programy Sołectwo na Plus i Infrastruktura Sołecka na Plus w budżecie województwa łódzkiego zabezpieczono rekordową kwotę czternastu milionów złotych. Szczególny nastrój Wielkiego Tygodnia wprowadzi mieszkańców łódzkiego wyjątkowy koncert wielkopostny. Rekwiem Giuseppe Verdiego w Bazylice Katedralnej w Łowiczu wykonają artyści Teatru Wielkiego w Łodzi.
Jest to utwór rzeczywiście wyjątkowy, niezwykły, absolutnie monumentalny. Niektórzy wręcz mówią, że to najlepsza opera Giuseppe Verdiego.
Wydarzenie odbędzie się we wtorek czwartego kwietnia o godzinie dziewiętnastej i zainauguruje cykl koncertów z operą przez Łódzkie. To kolejna instytucja podległa samorządowi województwa łódzkiego, która ruszyła w region. Trwają wojewódzkie wędrówki Jaracza, a Filharmonia Łódzka przygotowuje się do dwudziestej czwartej edycji festiwalu Kolory Polski. drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku odszedł Jan Paweł drugi, wielki papież i Polak. W najbliższą niedzielę, w osiemnastą rocznicę jego śmierci, zapraszamy na koncert upamiętniający świętego Jana Pawła drugiego. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w auli Ośrodka Pamięci Świętego Maksymiliana Kolbego w Zduńskiej Woli. Ponad pięć milionów złotych więcej niż przed rokiem, czyli kwotę przeszło dwudziestu milionów złotych, otrzymało na ten rok województwo łódzkie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Radni jednogłośnie zdecydowali o podziale tych pieniędzy na realizację zadań realizowanych przez Regionalne Centrum Polityki Społecznej w Łodzi.